Dawno się nie słyszeliśmy, widzieliśmy. Jedziemy dzisiaj wykonywać oprysk. Tak zwane T jeden, T dwa znaczy. Co gadam T jeden? T dwa. T dwa. Dzisiaj wykonamy to w pszenżycie ozimym. Eee, nawet szyby umyłem wszystkie dookoła. No widoczność dobra, nie patrzcie na to, bo nie umiem, nie, nie umiem myć szyb. No ale to nie o to chodzi. Eee, jedziemy dzisiaj tę dwójkę robić. Trzy substancje. Eee, nie pamiętam jakie, ale trzy substancje. Trochę tam delikatny, delikatny, no podwiewa trochę, nie mówię, że nie. Ale myślę, że e, dam radę. Tam nie mam sąsiadów, nie zaszkodzę nikomu. Szczerze mówiąc, to grzybówka, odżywka i tyle. Robaka zakupiłem, ale nie dodałem go. Trochę za wczesna godzina na robaka pryskać. Po pierwsze, pszczoły jednak latają, bo się ciepło mocno zrobiło. A druga sprawa to to, że, e, że nie widać szczepionki. To tam nie myślę, to pojadę po prostu z samym robakiem, a może wtedy się dorzuci jeszcze odżywkę. Więc tu jest jeszcze siarczan magnezu, odżywka, N P K. Powiem wam, że e, trzeba po prostu szukać wszędzie e, oprysków, znaczy wszędzie. Jeździć, pytać się, nie? No bo tutaj zamówiłem środki ochrony roślin na swoje hektary i naprawdę w porządku mi to wyszło. Więc jest git. Powiem wam fajnie, bo napadało bardzo dużo wody, deszczu, więc wilgoć jest w ziemi. Teraz tylko, żeby to wszystko wykorzystało to. Że to ma przebarwienia, ale to wszystko zaraz zobaczycie. Dobra, widzimy się na polu. Ja już tam chyba się nie będę odzywał, oglądajcie, słuchajcie Perkinsa i śmigamy. A, mam chęć wyjąć wtryski i sprawdzić końcówki, ale jak to zrobię, to będę chciał to zrobić, to zamówię od razu nowe końcówki, podkładki, dystanse i tak dalej, żeby po prostu e, Wymienić to, co by nie było, to wymienię. Ale wiatrzysko się zaryło. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się trochę to, ale trudno, jest jak jest. Dobra, jedziemy i widzimy się na polu. Powiem wam, że jestem w szoku, bo pszenżyto zaczyna się kłosić. Tak, zaczyna się kłosić. Wychodzą normalnie kłosy. Ja pierdzielę. Na szczęście widzę, żółte liście się zaczynają też robić. Na, no dużo żyta jest. No taki materiał siewny dostałem. Nic z tym nie zrobię. E, olewam to, bo i tak to pszenżyto pójdzie do sprzedania. Więc ja tego nie potrzebuję. Kłosi się pszenżyto. Szczerze mówiąc, mamy końcówkę połowa maja dzisiaj. Więc tak o. Bo ostatnio znajomemu robiłem tego płatka. Więc e, lanca jest chyba na git wysokości. Zaraz najwyżej zobaczę. Podniosę trochę. Będzie można chyba pod, podnieść. Bo wiem, że ja włączyłem w ogóle wałek, chyba nie włączyłem nawet wałka. Dobra. O tak o, niech będzie. Trochę niech to. No, nie włączyłem wałka. No. Pojadę dalej i wam pokażę, jak to wygląda pszenżytko moje. No powiem wam, e, że pszenżytko bardzo ładne. Nie ma się czego tu czepić. Nie widzę tutaj jakichkolwiek braków. Dopiero szybę myłem i sobie zachlapałem o proszę państwa. No patrzcie, jeszcze wilgoć jakaś tam jest, ale ale piękne pszenżyto, piękne pszenżyto. Naprawdę jest czym się pochwalić. Jakby nie to żyto, to jeszcze ładniejsze by było. To jest czarna ziemia i wod, pod dużo, dużo wody. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ja pierdzielę. Normalnie petarda w petardzie.
A to co, przesiałem? Przesiałem i kij z tego wyszło. Kij z tego wyszło. No to przesiałem. Napęd załączyłem, bo to może być... Nie no, piękność. Piękność. O! Naskakałem się. Widzieliście to? Na pewno widzieliście. No to teraz już bajeczka. Dobra. Zaraz wam pokażę jary i ozimy. Jak to jest w ogóle przepaść.
Niech mnie nie kałacze tym. I też chcę zobaczyć, jak chujowo, bo inaczej tego nie można nazwać. Kurde, wziął mi opis. Ja pierdzielę. No tragedia. Przytulio. Tylko będzie zapierdalać. No w piździec. Normalnie powiem wam, że to już przychodzi ludzkie pojęcie. Ale zobaczcie, to jest jare, to jest zimowe. I weźcie mi powiedzcie, teraz niech mi wywali tutaj jak, jak wczoraj było. Wszędzie w, w tamtym roku. Przytulia była to wszędzie. Nie wiem, co ja zrobię. Słyszycie to syczenie? Co to jest? Jakby ciśnienie gdzieś. Kurwa nie wierzę, zawleczki nie ma. Ja pierdzielę, normalnie. Te zawleczki to mi przychodzą w... wszystko. Wszyściutko. No tu jest, a tam już nie ma. Ja wiem, na czym straciłem, na rzepaku. No mam te. Założę tą. Taką niby, co nie powinna, o. Nie powinna się odczepić. Masakra. Masakra. Ale ogólnie źle nie wygląda. Źle nie wygląda. O, hydraulika pchała. Też muszę uważać. Boże, tutaj to już, to już tutaj kosmos jest.
Kosmos. Dobra, spotkamy się na pszenicy. No jesteśmy na pszenicy koło domu. Eee, pszenica, powiem wam, źle nie wygląda. Naprawdę źle nie wygląda. Myślałem, że gorzej wygląda. Jest coś, nie wiem, żółta się robi, umiera. Czy to wina robaka, czy co, nie mam pojęcia. Ale powiem wam, że naprawdę jestem w szoku, że tutaj na wzgórku jest taka spoko. No ale co do czego przyjdzie, to zobaczymy, wtedy będziemy rozmawiać. Został mi ten kawałek i tamte dwa. Więc zobaczycie. Nie wiem, czy to łożysko już z tym. Yy... O, słyszycie? Łożysko czy co? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Ja sobie jadę tam za róg i ten. I tamte dwa, dwa i pół hektara jeszcze, co nie? Tak dobrze gadam? dwa i pół hektar to trzy i pół, cztery i pół, tam hektar coś. No. Tak to, tak to by było, było gdzieś. No. Zaświeciła mi się kontrolka ciśnienia. Albo gdzieś jakiś paproch poszedł, bo ogólnie wszystko działało, tylko napęd i blokada nie działała. Zgasiłem, odpalałem i zaczęło działać, więc może tak być. O, ale wyłączę. I włączę i z. Może bez kitu gdzieś jakiś paproszek podszedł. I cały czas mi się wydaje, że hamulce trzymają czasami. Muszę to poczytać, jak się do tego zabrać, zobaczyć, odpowietrzyć. No. Dobra. Ja będę nagrywał ten lapsa i zobaczymy się tam w następnym vlogu. Pozdrawiam, hej.